Cześć, a więc dzisiaj mam dla Was nową serię i ta seria to będzie Pou. To jest taka aplikacja, czyli taki jakby ziemniak, którego musimy karmić, karmić, ubierać i tam nam rośnie tak level do góry, dostajecie pieniądze, dzięki czemu tych pieniędzy możecie kupować różne rzeczy. I właśnie dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak dostać większy level i nieco pieniędzy, więc ja mam Poła od niedawna, to był mój stary Pou, jak widzicie mam tutaj na tapecie siódmy, czwarty level, ale tamtej w środku mam siódmy. Lecz usunęłam sobie go i przegram nowego i mam mniejszego. Jak widzicie, mam tutaj taką aplikację, dzięki której możemy wziąć trochę pieniędzy, ale nie wiem dlaczego, może nie, ktoś mi wytłumaczy, jak ma taką aplikację. Niby polubiłam tą stronę, wpisałam i wciąż nie dostałam tych pieniędzy. Nie wiem, co jest grane, ale wpiszę tak, jak było we sklepu Play, czyli dziewięć szóstek. I klikam add coins. I naprawdę nie wiem, może mi ktoś doradzi w tych komentarzach. Nie wiem, co teraz kliknąć. Jak powiem, jak dam to ratę, to trzeba ocenić, a i tak tych pieniędzy nie dostanę. Więc przejdźmy do Poła. Ja tutaj mam malutkiego Poła, lecz na tablecie, na którym o, mam właśnie takiego Poła, takiego żółtego całego, a na tablecie właśnie, na którym nagrywam teraz, to mam dwudziesty piąty level i właśnie dzięki temu sposobu, który Wam teraz pokażę, zdobyłam tak dwudziesty level w jeden dzień z dziesiątego i mam teraz dwudziesty piąty, no może Wam pokażę, jak będę na telefonie nagrywam. I mam tutaj piąty level, dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt sześć, stal koniec czy czegoś. Oczywiście możecie też dostać darmowe monety, jeżeli się tutaj zalogujecie na Facebooka czy coś tam polubicie. I tak, więc ja go najpierw tutaj nakarmię. Żyjże to. Trzeba go najpierw dokarmić, żebyście mieli do samego końca.
Wtedy to zadziała, bo tak to on tej mikstury nie chce. Postaram się jeszcze wyszukać inne pomysły, ale ten akurat pomysł to mi jakoś tak trafił się, chociaż na pewno są na internecie. I wchodzimy w mikstury. Musicie mieć no dużo pieniędzy, chociaż nie aż tak dużo. Yy, Pokażę Wam kilka sposobów, dwa na razie. Kupujcie, o, mikstura, yy, mikstura głodu. Ja już ją kupiłam wcześniej. A nie, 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 nie. Chociaż możecie też kupić odchudzającą. Teraz kupujemy jedzenie, wchodzimy na fast, no, teraz z tą pizzą. Niestety ja mam to jeszcze zablokowane, ale wy kupujecie mm, cztery burgery. Ja kupię na przykład tego sześć i dajemy mu tą miksturę głodu. No i ja już mam tutaj szósty poziom. Gdzież to znowu jest? Aha, tu jest to jedzenie. I karmimy go czteroma burgerami, ale ja jeszcze mam je zablokowane. Ale to też starczy. Jemu dam kilka. On się robi brudny i go myjemy i też za to dostaje się. Teraz mu dam miksturę odchudzania. Pamiętajcie, miałam dwa procent i teraz go myję. I teraz mam już czterdzieści dziewięć, a miałam dopiero dwa procent. Nie wiem, czy to się tak wyróżni, ale można zobaczyć, że to jest czterdzieści dziewięć. To jest cztery, a tam jest dziewiątka, musicie mi uwierzyć na słowo. Ja tak robiłam moim po, na tablecie. I w jeden dzień, tak jak wam mówiłam, zdobyłam już dwudziesty level z dziesiątego, czy tam z dziewiątego. Ale to zbierałam pieniądze i kupowałam. Oczywiście, tak. Więc yy, teraz chcę wam pokazać właśnie drugą propozycję. I to kupujemy jakieś jedzenie, jakiekolwiek kupcie jedzenie. Mogą to być burgery, no możecie ich mnóstwo kupić. I kilka mikstur na odchudzanie.
I karmimy go, dopóki się nie zrobi grube. Tak jak mój. I teraz mu dajemy miksturę odchudzania. Jest siedemdziesiąt pięć, a było czterdzieści dziewięć. Dajemy mu znowu jedzenie. Dobra, kupię mu coś innego, bo on tego nie chce. To zje, to zje. Teraz kupę, trzeba, aha, trzeba go umyć. Teraz mu dam miksturę odchudzania i proszę bardzo, już mam siódmy level. Więc naprawdę, sama nie wiem, jak to jest możliwe, ale miałam dopiero co piąty i już mam siódmy. Więc ja go jeszcze nakarmię, bo mam jeszcze jedną miksturę odchudzania. Go tutaj nakarmimy. Ja mam zresztą dużo pieniędzy, a chcę mieć większy level, a pieniędzy to tam nie problem nazbierać. Dobra, teraz już mu dam miksturę odchudzenia i mamy dwadzieścia cztery. Ym, tego pewnie nie będzie chciał. Teraz możemy pograć w jakąś grę. Tam, gdzie się najwięcej pieniędzy zbiera, to nie, nie, to nie ta gra. Chociaż ja tutaj jeszcze nie zaczęłam grać. Niektóre. Ja zaraz to ściszę tylko. A to jest ta gra, już wam pokazuję, którą... Tutaj zarabiacie naprawdę mnóstwo pieniędzy, mnóstwo. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku z nowej serii Pou. Myślę, że wam się podobało. Pa!